Witam serdecznie na kanale Moc Wiedzy. Dzisiejszym tematem będą najzdrowsze zamienniki cukru określanego mianem białej śmierci. Lekarze nie mają wątpliwości, że nadmierne spożywanie węglowodanów jest jedną z przyczyn epidemii otyłości. Wynika to zarówno z wysokiego spożycia produktów, w których cukier występuje naturalnie, jak i tych zawierających cukry dodane. Należy zatem dołożyć wszelkich starań, by ograniczyć dzienne spożycie węglowodanów. Rosnąca świadomość pacjentów przyczynia się do poszukiwania zdrowszych zamienników cukru. Poniżej przedstawię Ci kilka z nich i dokładnie o nich opowiem. Dziękuję, że jesteście, zachęcam do subskrypcji kanału. jeden. Ksylitol dla ksylitol, czyli cukier brzozowy, to naturalny słodzik, który stanowi zdrową alternatywę dla cukru. W przeciwieństwie do niego ksylitol zawiera aż o czterdzieści procent mniej kalorii i posiada zdecydowanie niższy indeks glikemiczny, dlatego poleca się przede wszystkim cukrzykom i osobom odchudzającym się. Posłuchaj, jakie jeszcze właściwości ma ksylitol. Ksylitol to substancja słodząca pochodzenia naturalnego, która obok sorbitolu, manitolu, erytritolu i maltitolu należy do grupy polioli, czyli alkoholi cukrowych, węglowodanów charakteryzujących się niską wartością energetyczną oraz tym, że nie podnoszą poziomu glukozy we krwi. Takie właściwości ksylitolu sprawiają, że jest on polecany zwłaszcza diabetykom i osobom walczącym z nadwagą. Jak smakuje ksylitol? Ksylitol najczęściej jest pozyskiwany z kory fińskiej brzozy, choć występuje również w niektórych owocach, truskawkach, jagodach, malinach, śliwkach, gruszkach, kolbach, kukurydzy i grzybach. Warto wiedzieć, że ludzki organizm również w niewielkich ilościach wytwarza ksylitol. Cukier brzozowy wygląda i smakuje tak, jak tradycyjny cukier. Ponadto podczas jego używania można dodatkowo wyczuć bardzo przyjemny, miętowy aromat. Ksylitol można znaleźć w wielu produktach. W sprzedaży najczęściej występuje jako skarmelizowany cukier, choć spotkać można także gumy do żucia z ksylitolem, miętówki, a także pasty do zębów i aerozole do nosa. Ksylitol cukier brzozowy dla cukrzyków. Ksylitol należy do grupy polioli. Są to węglowodany, które są wolniej wchłaniane w przewodzie pokarmowym, a ich metabolizm odbywa się w sposób praktycznie niezależny od insuliny lub przy nieznacznym jej udziale, to znaczy nie powodują wzrostu stężenia glukozy we krwi i nie stymulują wydzielania insuliny.
W związku z tym indeks glikemiczny ksylitolu równa się osiem i jest parokrotnie niższy niż cukru. A im niższy indeks, tym niższy poziom cukru we krwi. Z tego powodu ksylitol jest polecany cukrzykom, osobom z zakłóconą tolerancją glukozy i insulinoopornością. Warto również przyjrzeć się jego właściwościom zdrowotnym. Wiele badań wykazało, że ksylitol ma działanie przeciwbakteryjne i wyraźnie zmniejsza występowanie próchnicy zębów. Wynika to z faktu, że nie ulega on w jamie ustnej procesowi fermentacji. Przywraca natomiast równowagę kwasowo-zasadową, co zapobiega rozwojowi chorobotwórczych bakterii. Potwierdzony jest także fakt, że ksylitol ogranicza przyrost płytki nazębnej, a także korzystnie wpływa na mineralizację szkliwa i produkcję śliny. Dodatkowo ogranicza rozwój grzybów i drożdżaków. Ksylitol ma także właściwości prebiotyczne, wpływając tym samym na rozwój mikroflory jelitowej. Może mieć również wpływ na wzrost przyswajalności wapnia z diety. Czy tak naprawdę ksylitol jest zdrowy? Choć spożywanie ksylitolu niesie za sobą wiele korzyści, ma on także pewne wady, o których warto wiedzieć. Dzienna dawka ksylitolu nie powinna przekraczać czterdziestu gramatyka. Do diety należy go wprowadzać stopniowo, gdyż spożywany w nadmiernych ilościach może działać przeczyszczająco. Z czasem organizm przyzwyczai się do jego trawienia, a dawkę będzie można zwiększyć. Osoby cierpiące na zespół jelita drażliwego oraz z uszkodzeniami nerek przed włączeniem ksylitolu do diety powinny skonsultować się z lekarzem. Ważna informacja dla właścicieli czworonogów: psy w żadnym wypadku nie powinny spożywać ksylitolu, bo nawet niewielka ilość może doprowadzić do poważnego uszkodzenia wątroby, a nawet śmierci. dwa. Erytrol erytrytol. Wygląda jak zwykły cukier z torebki. Krystaliczny, biały, bezwonny. Smakuje prawie jak zwykły cukier, można nim posłodzić herbatę, użyć do ciast czy deserów. Ma jednak kilka właściwości, dzięki którym zasłużył sobie wśród dietetyków na miano zdrowego cukru. Cukier krzepi, erytrol słodzi. Przed wojną cukier reklamowano prawie jako lekarstwo, ale od tego czasu wiele się zmieniło. Dziś cukier coraz częściej traktowany jest jako substancja groźna, której należy unikać w codziennej diecie. Dzieje się tak dlatego, że w porównaniu z czasami, w których cukier krzepił, dieta zwykłego człowieka obrosła w cukier. Dorosły człowiek zjada nawet dziesięć łyżeczek cukru dziennie, a dzieci w Polsce zjadają około sto łyżeczek cukru tygodniowo. To stanowczo za dużo. Za tę słodką dietę płacimy otyłością, cukrzycą i innymi groźnymi schorzeniami, z nowotworem trzustki na czele. Na szczęście jesteśmy tego coraz bardziej świadomi i zamiast batonika wybieramy owoce, zamiast cukru. Ale jak zastąpić cukier? Wybierz erytrol, czyli jeden z lepszych zamienników dla cukru. Jest kilka cech erytrytolu, które sprawiają, że konsumenci wprowadzają go do swojej diety, eliminując z niej zwykły cukier.
Jest bardzo słodki, prawie tak słodki, jak zwykły cukier. Różnica w odczuciu słodkości między zwykłym cukrem a erytrytołem to około trzydzieści procent. Osoba przyzwyczajona do dwóch łyżeczek cukru w herbacie będzie musiała więc użyć trzech łyżeczek erytrolu, by uzyskać podobny efekt. W kuchni, w której zwykły cukier zastąpiony został erytrołem, warto pamiętać, że zamiast stu gramów cukru z przepisu użyć musimy około stu trzydziestu gramów erytrolu. Trochę mniej słodki od zwykłego cukru, ale za to zdecydowanie mniej kaloryczny. jeden gram erytrolu to zaledwie zero przecinek dwie dziesiąte kilokalorii, podczas gdy ta sama ilość zwykłego cukru to ponad dziesięć razy więcej kalorii. Dlaczego nie można powiedzieć o erytrolu, że to kaloryczna bomba? Dlatego, że w naszym układzie pokarmowym nie ma enzymów, które by go rozkładały. Wydalany jest on z organizmu z moczem w dziewięćdziesięciu procentach. Mówiąc inaczej, organizm człowieka nie metabolizuje erytrytolu. To sprawia, że nawet jeśli go nadużyjemy, nie grozi nam ani biegunka, ani wzdęcia. Erytrytol nie pozostawia nieprzyjemnego posmaku w ustach tak, jak to dzieje się w przypadku innych słodzików i substancji słodzących. Nie stanowi też pożywki dla bakterii nazębnych. Używając go uwolnimy się więc od próchnicy. Mogą go używać osoby chore na cukrzycę, a najważniejszy parametr, na który muszą uważać diabetycy, to indeks glikemiczny. W przypadku erytrolu indeks ten wynosi zero. Nie wywołuje efektu wzrostu poziomu glukozy i insuliny we krwi, co znacznie poprawia komfort życia osób dotkniętych tą cywilizacyjną chorobą naszych czasów. Tę właściwość erytrolu doceniły firmy farmaceutyczne i często stosowany jest on jako składnik masy tabletkowej w produkcji leków. Erytrol na diecie. To nie tłuszcze, ale właśnie cukier jest odpowiedzialny za nadwagę. Osoby, które walczą z nadwagą, ale również te, które po prostu dbają o siebie, powinny wprowadzić erytrol do swojej codziennej diety. Pomocny jest on zwłaszcza w przypadku tendencji do podjadania słodyczy między posiłkami bądź przyzwyczajenia do słodzenia kawy czy herbaty. Czy erytrol jest bezpieczny? Nie ma w tej chwili dostępnych wyników badań, które wskazywałyby na niepożądane działanie erytrolu u osób o przeciętnym zdrowiu. World Health Organization, czyli Światowa Organizacja Zdrowia, wydała oświadczenie, w którym uznała go za środek całkowicie bezpieczny dla ludzi. Wydanie oświadczenia poprzedzone było wieloletnimi badaniami w różnych ośrodkach. W przypadku erytrytolu nie stwierdzono działania kancerogennego, czyli sprzyjającego powstawaniu bądź rozwojowi nowotworów, a wręcz przeciwnie, zaliczony został do antyoksydantów, czyli substancji, które wiążą niebezpieczne wolne rodniki. Jego spożywanie nie doprowadzi też do zmian genetycznych. Erytrytol nie jest substancją mutagenną i bez obaw mogą spożywać go ciężarne kobiety.
Nie stwierdzono u osób stosujących działania teratogennego, czyli szkodliwego bądź toksycznego dla płodu rozwijającego się w łonie matki. Może on zaburzać odczuwanie głodu i sytości. Nasz mózg czerpie informacje o tych dwóch stanach chociażby z poziomu glukozy we krwi, więc warto zwrócić na to uwagę w diecie. Stosowanie i pochodzenie. W Polsce został on dopuszczony do szerokiego stosowania w dwa tysiące ósmym roku. W rozporządzeniu ministra zdrowia zyskał oznaczenie E dziewięćset sześćdziesiąt osiem. W rozporządzeniu znajdziemy cały katalog produktów, w których można stosować erytrol, a są to sosy, musztardy, suplementy diety, lody, gumy do żucia. Co ciekawe, w U S A i w niektórych krajach azjatyckich można go stosować w napojach i jogurtach. Erytrytol jest substancją występującą w naturze. Znajdziemy go w niektórych owocach, winach, serach czy piwach, ale na większą skalę produkowany jest głównie w bezpiecznym procesie fermentacji drożdżowej gliceryny. Lubisz cukier? Polub erytrytol. Zrób to dla zdrowia. Nie rezygnuj z przyjemności, jaką dają lody latem, słodka herbata wieczorem, mała kawka z łyżeczką cukru. Zamień okrzykniętą białym zabójcą sacharozę na erytrytol, bo zdrowy cukier istnieje. trzy. O tym, jakie zalety warto wiedzieć, w jakiej postaci ją stosować, żeby dobrze smakowała i służyła figurze. Stevia słodsza i starsza niż cukier. Wiele osób uważa stewię za wynalazek ostatnich lat. Nic bardziej mylnego. Indianie z Ameryki Północnej stosowali ją do słodzenia napojów już tysiąc pięćset lat temu, na długo przed tym, zanim zaczęto produkować cukier. Stevia, stevia rebaudiana to roślina, która zawiera w swoich liściach bardzo słodkie substancje, glikozydy stewiolowe. Najsłodszy z nich jest ribaudiozyd A, stanowi cztery procent suchej masy liści, na drugim miejscu plasuje się stewiozyd do trzynastu procent suchej masy. Glikozydy zachowują się w organizmie zupełnie inaczej niż cukier, ponieważ nie fermentują, nie powodują skoków glukozy i nie tuczą. Już to wystarczy, żeby stosować ją jako zamiennik popularnej sacharozy. Słodycz plus minerały. Stevia jest pozbawiona kalorii, ale nie minerałów. Jej liście zawierają witaminę C, witaminy z grupy B oraz minerały magnez, chrom, wapń, potas, krzem, cynk, żelazo, selen. Dla porównania, tradycyjny cukier nie tylko jest całkowicie pozbawiony wszelkich wartościowych substancji odżywczych, ale do tego w procesie jego trawienia organizm musi zużywać swoje cenne zasoby. Stevia to słodzik niegroźny dla cukrzyków. Osoby zmagające się z cukrzycą, a lubiące smak słodki, koniecznie powinny mieć w kuchni stewię.
Badania wykazały, że stevia nie tylko nie powoduje niebezpiecznych skoków glukozy, ale wręcz pomaga normalizować poziom cukru we krwi. Substancje zawarte w tej roślinie pomagają stymulować produkcję insuliny i zwiększają tolerancję glukozy. Uwaga! Stevia nie jest najlepszym dodatkiem do ciast. Nie zachowuje się bowiem jak cukier i zmienia się w karmel, nie dodaje kruchości ciastkom, nie jest pożywką dla drożdży. Stevia na problemy trawienne. Regularne spożywanie stevii łagodzi problemy trawienne, bo nie ulega fermentacji tak jak sacharoza czy pochodząca z owoców fruktoza. Pomaga przy zgadze i można ją jeść przy zakażeniu przewodu pokarmowego drożdżakami, w przeciwieństwie do cukru, który w takim przypadku jest przeciwwskazany. Stevia zaś ma właściwości przeciwgrzybiczne i antybakteryjne. Jak stosować stewię? Co warto wiedzieć o stevii, zanim włączy się ją do diety? Same liście stevii nie są tak słodkie jak wyselekcjonowane z nich glikozydy stewiolowe. Jeśli słodzimy liśćmi, używamy ich więcej. Wyciągu z liści używamy mniej. To właśnie glikozydy stewiolowe są około trzysta razy słodsze od cukru. Liście są o około trzydzieści pięć razy słodsze od sacharozy. Łyżeczka wyselekcjonowanych glikozydów odpowiada mniej więcej trzem łyżeczkom cukru. Suszone liście stevii można zmielić w młynku na proszek i dodawać w tej postaci do potraw. W tej postaci możemy ją dodawać do wypieków, do potraw gotowanych takich jak sosów czy kompotów. Do słodzenia napojów typu kawa czy herbata lepsze będą ekstrakty ze stevii. Można je przygotować samemu na kilka sposobów, na przykład drobno posiekane liście stevii zalać ciepłą wodą i zamknąć szczelnie w pojemniku na dwadzieścia cztery godziny, przecedzić i używać jako płynnego słodzika. Płynny słodzik można uzyskać też gotując liście stevii na wolnym ogniu przez około dwie godziny, po przecedzeniu nadaje się do słodzenia, kilka kropli wystarczy, żeby posłodzić napoje. Niektórzy zalewają liście stevii alkoholem do momentu, aż puszczą słodycz i wtedy wyciąg alkoholowy lekko się ogrzewa, aby wytrącić część alkoholu. Kupując gotowe ekstrakty ze stevii, sprawdzajmy, co jest substancją nośną glikozydów stewiolowych. Patrzmy, aby w składzie nie było aspartanu, maltodekstryny czy fruktozy. Godne polecania są słodziki na bazie erytrytolu i glikozydów stewiolowych. Erytrytol to również naturalny, niskokaloryczny słodzik, występujący w warzywach, owocach i nasionach. Po spożyciu jest szybko eliminowany z organizmu i może być stosowany przez diabetyków. Ze względu na niską kaloryczność produkty słodzone stewią szczególnie są polecane osobom mającym problemy z nadwagą, będącym na dietach odchudzających i wszystkim tym, którzy z przyczyn zdrowotnych muszą uważać na wartość energetyczną posiłków i na ich indeks glikemiczny.
To także opcja dla wszystkich, którzy chcą zachować dobrą figurę i uniknąć niekorzystnego działania tradycyjnego cukru na organizm. Asortyment produktów słodzonych stewią jest coraz szerszy. Czekolady na bazie glikozydów stewiolowych nie ustępują pod względem smaku klasycznym czekoladom, a jednak są dużo zdrowszą opcją dla tych słodzonych cukrem. cztery. Sorbitol to substancja słodząca, która powszechnie dodawana jest do żywności wytwarzanej przemysłowo, szczególnie produktów przeznaczonych dla osób chorujących na cukrzycę. Naturalnie występuje w niektórych owocach takich jak śliwki, gruszki, jabłka. Stosowany jest też w produkcji kosmetyków. Jakie właściwości ma sorbitol? Czy jest bezpieczny dla zdrowia? Sorbitol należy do grupy alkoholi cukrowych, czyli polioli. Występuje w postaci białego ziarnistego proszku lub płatków, jednak w sprzedaży najczęściej dostępny jest w postaci siedemdziesięcioprocentowego roztworu wodnego. Przemysłowo pozyskuje się go poprzez katalityczne uwodornienie glukozy w obecności niklu. Przy jego spożywaniu odczuwalne jest wrażenie chłodu w ustach. Często łączony jest w produktach żywnościowych z syntetycznymi słodzikami, aby maskować ich gorzki posmak. Oprócz właściwości słodzących, producenci żywności wykorzystują inne cechy sorbitolu. Jest używany jako wypełniacz i stabilizator w produktach żywnościowych, a także poprawia ich wilgotność i teksturę. Jest higroskopijny, dlatego pozwala na utrzymanie wody wewnątrz produktu. Sorbitol nie bierze udziału w reakcjach Maillarda, czyli reakcjach brązowienia zachodzących w wysokich temperaturach, charakterystycznych dla wyrobów piekarniczych. Jako dodatek do żywności sorbitol oznaczany jest symbolem E czterysta dwadzieścia. Sorbitolem dosładza się produkty niskokaloryczne, batony białkowe, desery mleczne, desery owocowe, lody, wyroby piekarnicze, kakaowe, sosy, likiery i musztardy. Sorbitol nie jest fermentowany przez bakterie jamy ustnej, dlatego często znajdziemy go w składzie gum do żucia i past do zębów. Składnik ten wykorzystuje się także bardzo często w kosmetyce. W produktach kosmetycznych wykazuje działanie zagęszczające, klarujące, zapobiega wysychaniu preparatów i poprawia ich właściwości nawilżające. Sorbitol jest słabym alergenem, dlatego mogą go stosować osoby ze skórą wrażliwą. Ile kalorii ma sorbitol? Co ciekawe, nie można precyzyjnie ustalić kaloryczności sorbitolu, ponieważ jego wartość kaloryczna zależy od tego, ile słodzika spożyjemy i w jakim stopniu dany organizm zaabsorbuje sorbitol do krwioobiegu. W Stanach Zjednoczonych przyjmuje się, że sto gramów sorbitolu dostarcza dwieście sześćdziesiąt kilokalorii, a w Unii Europejskiej dwieście czterdzieści.
To sporo mniej niż cukier czterysta kilokalorii w stu gramach, jednak sorbitol jest o połowę mniej słodki, dlatego należałoby go użyć więcej, aby uzyskać siłę słodzącą sacharozy. W ten sposób nie zaoszczędzimy na kaloriach. Sorbitol jest bardzo rzadko wykorzystywany w domowej kuchni, a w gotowej żywności łączy się go z substancjami intensywnie słodzącymi, żeby obniżyć kaloryczność produktu. W organizmie jest metabolizowany zupełnie inaczej niż glukoza, a jego spożycie nie powoduje zwiększonego wydzielania insuliny. Sorbitol, skutki uboczne i środki ostrożności. Spożywanie sorbitolu lub innych alkoholi cukrowych w dużych ilościach może powodować wzdęcia i biegunkę u niektórych osób, zwłaszcza jeśli nie jesteś przyzwyczajony do ich regularnego spożywania. Osoby cierpiące na zespół jelita drażliwego nie powinny stosować sorbitolu, ponieważ nawet jego niewielka dawka może wywołać poważne dolegliwości żołądkowe. Dla osób zdrowych nie stanowi on zagrożenia. Jednak zgodnie z rozporządzeniem ministra zdrowia z dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące dziesiątego roku na produkcie musi być podana informacja, że sorbitol w nadmiernych ilościach może mieć efekt przeczyszczający. Owocem, który ma właściwości przeczyszczające, jest suszona śliwka. Ta prawidłowość związana jest właśnie z obecnością sorbitolu i błonnika. Ważną informacją dla rodziców małych dzieci jest to, że sorbitol może doprowadzić do ostrych biegunek u osób poniżej pierwszego roku życia. pięć. Inulina. To cukier, który pomaga schudnąć. Inulina to wielocukier o licznych działaniach prozdrowotnych, który naturalnie występuje w korzeniach cykorii, mniszka lekarskiego i topinamburu. Znajdziemy ją w żywności gotowej jako zamiennik tłuszczu i cukru. Inulinę można też kupić w postaci proszku i pastylek. Dietetycy pokładają w niej duże nadzieje, ponieważ może stanowić narzędzie w walce z chorobami dietozależnymi i otyłością. Inulina to naturalny wielocukier należący do grupy fruktanów, złożony z cząsteczek glukozy i fruktozy. Ze względu na swoją budowę i połączenia między cząsteczkami nie jest trawiona w przewodzie pokarmowym człowieka, dzięki czemu pełni funkcję błonnika pokarmowego. Inulina jest białym proszkiem, który przypomina skrobię, jednak dobrze rozpuszcza się w wodzie. Gromadzona jest głównie w korzeniach, kłączach i dolnych częściach łodyg roślin, gdzie stanowi materiał zapasowy. Źródła inuliny. Inulinę wytwarzają przede wszystkim rośliny z rodziny astrowatych. W dużych ilościach, bo około czterdzieści procent znajdziemy ją w bulwach cykorii, topinamburu, słonecznika bulwiastego, mniszka lekarskiego, karczocha czy łopianu, ale także w cebuli, czosnku, porach, szparagach i bananach.
Inulinę do wykorzystania w przemyśle spożywczym i jako środek dietetyczny pozyskuje się poprzez ekstrakcję głównie z cykorii i topinamburu. Właściwości inuliny. Inulina charakteryzuje się niską kalorycznością sto pięćdziesiąt kilokalorii w stu gramach i delikatną słodkością. Jest około dziesięć razy mniej słodka niż cukier, dlatego nie znajduje zastosowania jako samodzielny zamiennik sacharozy w produktach spożywczych i w kuchni. Inulina ma właściwości strukturotwórcze i żelujące, a także zagęszczające i stabilizujące. Często zastępuje w produktach spożywczych tłuszcz w celu obniżenia wartości kalorycznej. jeden gram inuliny stosuje się jako zamiennik czterech gram tłuszczu. Daje to duże ograniczenie kalorii, ponieważ w jednym gramie inuliny mamy półtorej kilokalorii, a w czterech gramach tłuszczu aż trzydzieści sześć kilokalorii. Przy tym zastąpienie nią tłuszczu nie powoduje pogorszenia właściwości produktu, a wręcz przeciwnie, bo polepsza ich konsystencję i daje odczucie kremowości i tłustości podczas jedzenia. Inulina sprzymierzeńcem odchudzania. Możliwość zastosowania inuliny jako zamiennika tłuszczu sprawia, że jest ona wykorzystywana w produkcji żywności niskokalorycznej przeznaczonej dla odchudzających się. Wiele osób na diecie w końcu rezygnuje z niej, ponieważ nie wyobraża sobie kolejnego dnia bez ulubionych smakołyków. Wykorzystanie na przykład deserów z inuliną w diecie niskokalorycznej stanowi duże ułatwienie w odchudzaniu, głównie dla osób, które mają problemy z silną wolą. Obniżanie kaloryczności to nie jedyna zaleta inuliny. Inulina może hamować łaknienie i zwiększać uczucie sytości, a dzięki temu poprawiać kontrolę nad ilością spożywanego jedzenia. Jej stosowanie niesie bardzo wiele korzyści zdrowotnych, które również mogą być pomocne w dobie epidemii otyłości, cukrzycy i chorób układu sercowo-naczyniowego. Z inuliny mogą korzystać nie tylko osoby, które mają problemy z wagą, ale każdy, kto dba o zdrowie i zależy mu na prawidłowym odżywianiu. Mam nadzieję, że udało mi się rozwiać wątpliwości na temat zamienników cukru. Dziękuję, że jesteście. Zachęcam do subskrypcji kanału Moc Wiedzy. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia.